Scout to robot przeznaczony do szybkiego rozpoznania terenu i miejsc trudno dostępnych, takich jak podwozia pojazdów, gruzowiska, szyby wentylacyjne, miejsca pod fotelami w środkach transportu i wąskie pomieszczenia. Scout został zaprojektowany z myślą o użyciu w jednostkach specjalnych i firmach komercyjnych. Duża szybkość poruszania i solidna, uniwersalna konstrukcja o małej masie i gabarytach sprawiają, że Scout znakomicie uzupełnia możliwości dużych robotów, które z racji na swoje rozmiary i wagę posiadają ograniczenia sprawiające, że w pewnych sytuacjach nie mogą zastąpić człowieka. W jednostkach specjalnych wojska, policji lub innych formacji odpowiedzialnych za bezpieczeństwo Scout może wykrywać i neutralizować ładunki wybuchowe, umieszczać kontrładunki, prowadzić negocjacje z terrorystami, dokonywać szybkiego rozpoznania terenu, nagrywać przebieg akcji towarzysząc zespołowi szturmowemu lub wykonywać zdjęcia rentgenowskie. Wielkość i ciężar robota umożliwiają przenoszenie go w plecaku wojskowym. Mały i zwrotny Scout znakomicie sprawdza się przy zabezpieczaniu imprez masowych, np. widowisk sportowych odbywających się na dużych obiektach przy wielotysięcznej publiczności. Równie sprawnie operuje na zatłoczonych parkingach. Scout dysponuje unikalnym, hybrydowym układem jezdnym składającym się z kół i gąsienic. Układ ten zapewnia szybkie i sprawne dostosowanie wymiarów robota do wykonywanego zadania, np. zmniejszenie szerokości bazy mobilnej poprzez demontaż kół.
W zastosowaniach niemilitarnych Scout może dokonywać inspekcji szybów wentylacyjnych, rozpoznawać obszary zagrożone skażeniem chemicznym lub biologicznym, lokalizować usterki w miejscach trudno dostępnych dla człowieka lub pomagać w lokalizacji ofiar trzęsień ziemi lub katastrof budowlanych. Zastosowanie wyposażenia dodatkowego poszerza zakres zastosowań robota. Manipulator z chwytakiem umożliwiającym podjęcie ładunków wybuchowych, kamery, kabel światłowodowy, gąsienice uchylne, bezodrzutowe działko pirotechniczne, urządzenie cyfrowe nagrywające przebieg akcji, czujniki skażeń chemicznych, urządzenie rentgenowskie do prześwietlania podejrzanych obiektów, zapasowe akumulatory oraz inne urządzenia wskazane przez użytkownika lub zaprojektowane do jego potrzeb. Zastosowanie wysokiej jakości napędów umożliwia sprawne pokonywanie nierówności terenu i przeszkód o nachyleniu do 45 stopni. Scout w wersji podstawowej składa się z bazy mobilnej o hybrydowym układzie jezdnym, dwóch kolorowych kamer z oświetlaczami podczerwieni i mikrofonu. Zasilany jest wymiennym, nowoczesnym akumulatorem. Sterowanie odbywa się drogą radiową za pomocą stanowiska operatorskiego. W środowisku zakłóceń elektromagnetycznych lub terenie tłumiącym fale radiowe sterowanie Scoutem może odbywać się poprzez łącze światłowodowe. Jego wymiary dają możliwość przeprowadzenia skutecznej i dyskretnej akcji w terenie trudno dostępnym lub niebezpiecznym dla człowieka nawet z odległości kilkuset metrów od stanowiska operatorskiego. Scout. Mały robot rozpoznawczy nowej generacji.